Ja mam najdłuższy rozbieg. 57 lat oczekiwania.
No, spokojnie.
Nie, nie, ja też ja planuję, ale nie, bo byłem ciekaw, czy...
Jesteś wciąż smukły, jeszcze w piłeczkę zagrasz z synem, tak sobie myślę.
Oczywiście, że tak, lekarską. Ale miałeś taki moment totalnej paniki, że pomyślałeś, Jezu, będę odpowiedzialny za czyjeś życie.
Dopada mnie taka myśl co jakiś czas, że jednak ten bezmiar odpowiedzialności, który trwa do końca życia, nie można sobie powiedzieć, że to do osiemnastki, a potem tu są klucze, prawda, do Lamborghini i sobie urządzaj życie.
No nie, no.
Więc czasami ta myśl mnie lekko przeraża, ale z drugiej strony, no nie wiem, pogłębiam tą więź z synem z dnia na dzień, on się uczy.
A ile on ma lat już?
Rok i 9 miesięcy.
I naprawdę ty przemyślałeś jego imię?
Lew?
Tak. Bo wiesz, że Lew to jest polska wersja Leona.
Lew.
Lew.
Bardzo mi się podoba lew.
No ale Leon, masz Leona w domu.
Mam lwa.
A jak wołasz na niego Lewko?
Lewciu. Albo lowuszka.
No sobie wyobrażam, jakby Janusz Korwin-Mikke do ciebie przyszedł i byś ty Lewciu do niego wołał. Lewuszka wołasz?
Lowuszka.
Lewuszka. Nie, bo to jest, wiesz, no ja ostatnio na placu zabaw słyszałem, jak pani wołała Konanek.
Konanek, o, jak słodko.
Konanek! A po prostu sobie Konanek Maliniak.
Tak, tak. Słyszałem też w sklepie pani wołała rożku do syna.
A to największy hit na plaży, słuchajcie, w Juracie. Boston, chodź, bo się przeziębisz. Boston!